Hello, motherfucker.
O, nie ma kluczyków do samochodu śmiecia. Nie, są!
O, to jest lustereczko.
No, lustereczko, powiedz przecie.
Lusterko, lusterko. To jest najpiękniejsze w świecie.
To jest gdzieś u góry.
Ja się dowiem gdzie.
No i musi patrzeć. No już znalazłem nawet.
Nawet... Dobra, otworzył tam nawet ten.
Musi patrzeć, musi.
A muszę? Co, zabronisz mi?
Psychika będzie nam marnować, musi. Oho.
Pięć.
Piątka?
Jo. Are you here?
E M F pięć.
Are you close?
I tu jest czaszek.
Are you here?
A zapalił ktoś tu światła?
Are you close?
Oczywiście, że nie.
Po co?
Pojebało cię?
Are you here? Are you here?
Można zdjęcie lustereczko też zrobić.
Będę ci duchu grać.
Proszę, gdzie jest lustereczko?
No na dole jest tutaj. Nie robię to chyba na duchu wrażenia większego, ale... Ale możesz tak robić dalej.
Ej tam. A, może mnie zje. Are you here? Are you close? Kurwa, duszę się.
Duch.
Jednak działa duch. Dobra. Are you here? Co jeszcze do niego mogę powiedzieć, bo zapomniałam.
Cip, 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 cip.
Do something, where are you, are you close? No wszystko możesz mówić do niego. To tylko sobie zamarzysz.
Nie wszystko, ale dobra.
Yo, you small dick bitch.
Tak. Are you here? Być duch czy nie być duch? Internet mnie znowu nie kochać.
Z jedenaście stopni w ogóle. czternaście.
A nie, jednak kochać. Where are you? Kurwa, nie chcę I M F-a.
Jakas masz pięćdziesiąt dwa psychiki, co ty robisz tam?
E, nic.
Siedzi z duchem w pokoju.
E, pi pisze, zaczął pisać. Pięknie pisze. Pismo ducha.
No, czy mam pismo? Ja mam pismo. Spirit Shade Milling.
Jest, no, ciekawie, trzeba przyznać. Are you here?
Ruszył gdzieś drzwi.
Mogą, mogą być odciski, no. Are you close? Where are you? Are you here? Dobra, spierdalaj duchu, kurwa, nie bawię się z tobą tak.
Nie ma odcisków palców, to od razu wam mówię, póki co nie ma.
Dobra, nie no, niech, niech, niech ten.
Dobra, chodźcie i weź sobie pigułki Junks.
No po co mnie? Zje mnie. czterdzieści pięć psychiki, dużo jeszcze. Co mogą być? Nie może być projektora, nie może być orbów, może być... Mhm. Super. Więc nie wiem, w sumie, na co my patrzymy.
A co, przeszkadza ci? Trzeba wszystko wytestować.
Nie.
Weź te pigułki.
Nie.
A potem nas zje, zobacz, to przez nią będzie.
Żryj piguły!
To będzie przez nią będzie, że my zdechniemy.
Dobrze, będzie, będzie przeze mną.
Przez ciebie, nie przeze mną.
Polska język bardzo
Przeze mną.
Are you here?
trudna być.
Are you close?
No, bardzo. Mam trójkę na koniec.
Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Jesteś tu? Jesteś blisko? Polska? Are you here?
Po Polska czy Francja?
Iść ty, wkurzyłaś go.
Cieszę się, o to mi chodziło.
Iść ty, babo. Are you here?
A zapierdolę
Dziękuję.
Are you close?
mu telefon.
Are you here?
<laughs>
Are you close? Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Jesteś tu? Gdzie jesteś? Jesteś blisko? Nie chcę gadać.
I Spirit raczej nie będzie. Spirit Box.
No.
Patrz, Jankes ma już trzydzieści cztery, zaraz ją wpierdoli.
Shade?
Nie no.
Dobrze, no to mnie zje, no.
Chodź, chuj, idziemy tam.
Mi się wydaje, że to będzie Shade. Co, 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 co?
No zobacz, ile Jankes ma psychiki, zaraz wpierdoli ją.
Czekam. Tu jest, tak, tu jest trzy, cztery, no, no też są takie dość niskie temperatury, tak samo jak i tutaj.
Tu jest minus, jakby, no już minus jest.
Już jest minus? A nie wiem, nie, nie, nie
Jest?
Minus sześć.
zauważyłam.
No to jest Shade. Koniec. Dziękujemy, do widzenia.
Gdzieś niepotrzebne mi były tabletki, kurwa. Pięknie.
A i teraz zażarła, nie no.